Witam wszystkich zainteresowanych rozbiórkami demontażów. Dzisiaj będziemy sobie rozebierać taką oto akuwiertarkę Asist na czystą miedź, bo już przestała funkcjonować. No i zobaczymy na końcu filmika, ile miedzi w tym jest. Zapraszam także na różne rozbiórki moje na moim kanale w playliście Demontaż Disassembly. Oczywiście wiertarka już przestała funkcjonować, nie idzie ją naładować, bardzo śmierdzi przy tym. No i więc rozebieramy ten sprzęt. Popatrzymy, co jest w środku. Ja się kupiłem sobie i nowy akumulator, ale bardzo śmierdzi i nie idzie to sobie naładować. To rozebieramy na czystą miedź. Bo oto cztery śruby, pięć. Już niesprawna jest, tak tylko do złomu się nadaje. Skręcimy parę śrubków. No i będzie tam prawdopodobnie mały silniczek. Akumulator sobie zdejmujemy, to już niepotrzebne, no. No i rozkręcamy powoli. No i za chwileczkę będzie zdemontowane. Jeden, drugi, trzeci. Śrubki powylatowały. Jeszcze tutaj w tyle jest śrubek. Prawdopodobnie jeszcze są zainteresowani, co jest w środku. Ja też, bo jeszcze to nie widziałem. Z czego się to składa. O, widzimy jakiś silniczek, jakiś spinacz, jakieś skrzynię biegów. No to sobie teraz plastik odłożymy. To też sobie wyrzucimy, bo to tylko z plastiku. Baterię wyrzucimy do niebezpiecznych odpadów. No i silniczek, proszę Państwa, taki. Pokażemy na kamerze, taki malutki. No i zdemontowujemy.
Sobie to. W silniczku jest magnes. To nie wiem, czy w ogóle jaka miedź wyjdzie z tego. No ale zobaczymy. To jest jakaś skrzynia przewodowa. O tak, jakieś przewody tu są. Widzicie, jak się kręci, to się kręcą takie przewody. No, to zostawimy chyba. No i co teraz z silniczkiem? Udało się nam rozebrać silniczek i co jest po środku? To to, to komutatorek. Tu są jakieś styczne magnesy. Tu jest mały komutatorek. A co, coś miedzi będzie. Tu jest magnes po środku, to będzie nam do niczego. No i tu jest taki mały wirniczek. Zobaczycie. No, co z tym teraz? Możemy sobie to odrobić na czystą miedź. Jak w przedeszłych odcinkach. Po prostu sobie to odwalamy druciki. Jakieś gramy z tego będą, ale bardzo mało. Po prostu odwijamy sobie to z wirniczka. Druciki miedziane. Zobaczymy, ile. Potem na koniec pokażemy sobie, ile tego było właśnie. Miedź jest gruba. Druciki. To zostało nam. No i ważymy.
dwadzieścia, dwadzieścia gramów miedzi z, z akumulatorowej. Dawamy do miedzi. Jeszcze sobie magnesy wyciągniemy. No i mamy jeszcze takie magnesy. No i to wszystko dla dzisiaj. Dzięki za obejrzenie. W następującym odcinku. Do widzenia.